Witam Państwa, Kamil Kawka, K W S Polska, dział buraka cukrowego. Drodzy Państwo, zgodnie z obietnicą z pierwszego vloga, dziś znajdujemy się na plantacji CONVISO i chcemy, chcemy poruszyć temat pierwszego zabiegu odchwaszczającego w technologii CONVISO Smart. Jesteśmy na Mazowszu, w miejscowości Nacpolsk, na pięćdziesięciojednohektarowej działce obsianej w stu procentach odmianą Smart Gladiata K W S. Pojawiliśmy się tutaj dzisiaj zaalarmowani sygnałami z terenu o bardzo krytycznych warunkach wodno-powietrznych i, i bardzo słabych wschodach. Przyjechaliśmy dzisiaj sprawdzić sytuację, jeżeli chodzi o chwasty, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o wschody. Po wielu powtórzeniach na dwudziestu dwóch metrach bieżących rzędu mamy obsadę szacowaną na około osiemdziesiąt tysięcy roślin na hektarze. Jest to obsada może nie idealna, ale, ale myślę, że satysfakcjonująca ze względu na te warunki wodno-powietrzne. Natomiast już co mogę zaobserwować, pojawiły się również wraz z tymi wschodami, pojawiły się również pierwsze chwasty. Przede wszystkim chwasty szybko kiełkujące, bardzo dużo jest gorczycy właśnie z, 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 z poplonu, z międzyplonu i dużo jest samosiewów rzepaku i innych chwastów. Między innymi wyszła już nam komosa. Zaraz się pochylimy nad, nad, nad polem, nad glebą i pokażę Państwu komosę, która, jak, jaką ma fazę w tym momencie i czy to jest w tym momencie idealny moment na dokonanie zabiegu. Na to pytanie odpowiem za, za sekundę, po krótkim cięciu. Odwracam kamerę. Tu mamy taśmę rozłożoną na długości jedenastu metrów, jedenastu centymetrów. Liczymy obsadę, licząc e, rośliny z dwóch sąsiednich rządków i mnożymy ją razy tysiąc. Robimy to w wielu powtórzeniach, gdyż wiadomo, mamy w Polsce dominujące, dominujące mozaiki, więc ta obsada nigdy nie będzie idealna, idealnie reprezentatywna w jednym miejscu. Mamy już pierwsze komosy, które widać w rządku buraka. To tu mamy buraczka, tu mamy buraczka i tak dalej, i tak dalej. Pojawiły się pierwsze komosy i widać już, że jest już pierwsza para liści. Wydawałoby się, że to jest idealny moment na dokonanie zabiegu i według zaleceń oczywiście tak jest. Gdybyśmy mieli tutaj wilgotną, lekko chociaż wilgotną glebę, zdecydowalibyśmy już się powoli na, na pierwszy zabieg odchwaszczający. Natomiast w warunkach takich jak teraz mamy, czyli bardzo sucho, wręcz, wręcz tutaj ta gleba to jest istny pył.
Zobaczmy, że w niej nie ma wilgoci na, na głębokość no co najmniej, myślę, pięciu centymetrów. Dopiero na pięciu centymetrach pojawia nam się pierwsza wilgoć. Buraki leżą na, na około dwóch i pół do trzech centymetrach. Yy, mimo to powschodziły. Tu też musimy zaznaczyć, przejdąc się rządkiem, że te buraczki są. Nie jest, nie jest to, to obsada stuprocentowa, aczkolwiek jest to obsada, myślę, że satysfakcjonująca jak na te warunki. Wracając do tematu, mamy tutaj dwie sąsiadujące ze sobą komosy. Jedna w fazie liścieni, ta z prawej strony, druga w fazie już dwóch liści właściwych. Jeśli dominujące komosy u Państwa na polu są to komosy właśnie te, te po prawej stronie, czyli w fazie liścieni, jeszcze mamy sekundę, jeszcze możemy się chwilę wstrzymać z pierwszym zabiegiem odchwaszczającym. Natomiast jeśli dominujące komosy u Państwa na polu są takie jak te po lewej stronie, czyli w fazie dwóch liści właściwych, jest to idealny moment na zastosowanie pierwszego zabiegu odchwaszczającego w technologii CONVISO Smart. Warto też podkreślić, by występowały chociaż elementarne ilości wilgoci na polu, gdyż na pewno wpłynie to lepiej na, na działanie preparatu CONVISO One. Na dzień dzisiejszy to tyle, jeżeli chodzi o temat odchwaszczania. Myślę, że pojawimy się także w tym gospodarstwie, bądź też w innym gospodarstwie, ale w momencie samego zabiegu i wówczas pokażę Państwu, jak zostało potraktowane indywidualnie następujące stanowisko, jaka faza chwastów była tam dominująca, czy była ona właśnie taka jak książkowa, czy być może lekko przeciągnięta i cóż wtedy zrobić, gdy lekko przeciągniemy tą fazę komosy. Myślę, że w następnych, następnych częściach też tutaj będziemy mogli mm, sobie razem na tych polach być. Mi jest też bardzo miło, że pierwsze vlogi mają bardzo pozytywny odbiór. Super. Mam nadzieję, że w takim razie e, będziemy razem, razem jeździć, będziemy razem studiować ten, ten temat, temat CONVISO Smart, bardzo ciekawy w kontekście szczególnie wycofania substancji czynnej zwanej desmedipham, która działa parząco, szczególnie właśnie na, na komosę. I myślę, że w, w przyszłych latach tutaj będzie na pewno okno do tego, by, by ktoś z Państwa się zainteresował tematem, zastosował to u siebie i być może wystąpił w naszym vlogu jako zadowolony plantator CONVISO Smart. Także, drodzy Państwo, uczulam, monitorujcie plantacje, patrzcie, co się na nich dzieje, patrzcie na fazę rozwojową komosy, w jakiej jest fazie, czy to już moment na dokonanie zabiegu, czy jeszcze można poczekać. Patrzcie też na wilgoć, na przymrozki, które negatywnie mogą wpłynąć na na buraki po, po zabiegach odchwaszczających jakich, jakichkolwiek, nie tylko CONVISO. I w oparciu o te dane podejmujcie decyzję o pierwszym zabiegu odchwaszczającym w technologii CONVISO Smart. Ja się z Państwem żegnam, na dziś to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych vlogach. Cześć!